Projektowanie w trójwymiarze również jest powiązane z projektowaniem czterowymiarowym przy wykonaniu rekonstrukcji kompozytowych. Do tego celu wykonywana jest mapa kolorystyczna do każdego przypadku indywidualnie i w obrębie jednej licówki kompozytowej mamy nawet do kilkunastu, czasami kilkudziesięciu różnych materiałów kompozytowych zakładanych wielowarstwowo. Temat ten jest bardzo rozbudowany i skomplikowany, dlatego tej procedurze poświęcam znaczną ilość czasu przy projektowaniu nowego uśmiechu. Powodem, dla którego wykonywana jest precyzyjna mapa kolorystyczna do rekonstrukcji kompozytowych, jest fakt, że nasze naturalne zęby również posiadają różną przezierność. Tak samo jest z kompozytami. Tylko wykorzystując warstwową metodę rekonstrukcji kompozytowej jesteśmy w stanie uzyskać efekt naturalnego wyglądu zęba.